Myśląc o monitoringu w mieszkaniu, oczywistym wyborem będzie kamerka, którą postawimy gdzieś w środku. A co na zewnątrz, co przed drzwiami? No między innymi możemy zamontować taki wizjer jak ezviz dp2. Jak on się sprawdza? Co warto o nim wiedzieć? Cześć, ja jestem Kacper i w tym filmie odpowiem na wszystkie pytania. Zacznijmy od tego, co znajdziemy w opakowaniu. W pudełku mamy prawie wszystko, co jest potrzebne do korzystania z tego urządzenia. Jest więc ekran, który montujemy od wewnątrz, następnie jest zewnętrzna część z dzwonkiem oraz kamerką. Do tego mamy trochę papierologii, przewód zasilający, jest także zaślepka montażowa, a także zestaw śrub, które sprawdzą się praktycznie do wszystkich grubości drzwi. Czego więc nie mamy? No oczywiście karty pamięci, która przyda się do nagrywania materiałów. Obudowę samego urządzenia trzeba podzielić na dwie części. Zewnętrzna zawiera w sobie kamerkę, do tego jest czujnik, który wykrywa, czy ktoś porusza się przed obiektywem. Mamy także diody na podczerwień oraz przycisk, za pomocą którego możemy wywołać dzwonek. Do wewnętrznej strony idzie przewód, który będziemy montowali do wyświetlacza. Do tego mamy miejsce na śruby montażowe i tak naprawdę to wszystko. Od wewnątrz mamy z kolei wyświetlacz o przekątnej 4,3 cala. Ciekawostką jest to, że ten ekran jest dotykowy, co też rozszerza funkcjonalność sprzętu. No bo mamy kilka dodatkowych funkcji, o których opowiem za chwilę. Poza tym pod wyświetlaczem mamy klawisz, który wybudza urządzenie. Po bokach z kolei znajdziemy złącze micro USB do ładowania urządzenia, no i wielka szkoda, że nie jest to USB typu C. Poza tym jest jeszcze miejsce na karty pamięci, gdzie możemy włożyć maksymalnie 256 GB. W środku urządzenia jeszcze mamy akumulator o pojemności 4600 mAh, co w praktyce przy takiej średniej intensywności użytkowania pozwala realnie uzyskać do 3 miesięcy pracy. Przejdźmy do montażu. Teoretycznie montaż jest bardzo prosty, ponieważ musimy tylko wymontować stary wizjer i w jego miejsce zamontować nowe urządzenie. W praktyce jednak warto wiedzieć, że ten otwór w drzwiach musi mieć co najmniej 16 mm, żeby te elementy montażowe po prostu się zmieściły. Ja podczas montażu drzwi poprosiłem o nieco rozszerzenie tego otworu, no bo standardowo jest to około 14 mm. Tak więc no te 2 mm mogą mieć różnicę. Przy montażu ezviz dp2c musiałem trochę sobie poszerzyć ten otwór pilniczkiem, co też oczywiście jest możliwe, no ale na pewno chwilę będzie trwało. Gdy już mamy odpowiedni otwór, to najlepiej wkręcić sobie śruby od razu w tą kamerkę, żeby nieco ułatwić sobie montaż. Następnie te śruby wraz z przewodem przekładamy przez otwór w drzwiach, odklejamy tasiemkę i przyklejamy całość do drzwi. Wtedy już dość stabilnie całość trzyma się właśnie naszych drzwi, całość jednak jeszcze dokręcimy od wewnątrz, stosując najpierw płytkę montażową, a następnie całość jeszcze dokręcamy tymi śrubami, które były wstępnie przymocowane do kamerki. Przeprowadzamy sobie też ten przewód w płytce montażowej, tak żeby znajdował się on od dołu. Teraz wystarczy już tylko wsunąć wyświetlacz i urządzenie jest gotowe do użytku.
Gdy całość jest zamontowana, możemy przejść do konfiguracji. Wstępną konfigurację wykonujemy już na wyświetlaczu. Po uruchomieniu wybieramy sieć, z którą chcemy się połączyć, wpisujemy hasło do naszego Wi-Fi i już wtedy urządzenie jest połączone z siecią. Następnie chwytamy smartfona z zainstalowaną aplikacją EZVIZ. Tam w sekcji dodawania nowego sprzętu przechodzimy do skanowania kodu QR, który wyświetla się na naszym ekranie. Wtedy dosłownie w kilka chwil urządzenie połączy się z naszym smartfonem, a my zyskamy pełnię możliwości. Może jednak pojawić się też jakaś aktualizacja, warto ją sobie od razu wykonać, żeby już wszystko działało w pełni sprawnie. Pojawiają się bowiem czasem jakieś usprawnienia. Dodatkowo w którejś aktualizacji pojawił się język polski, którego początkowo po wyjęciu z pudełka niestety nie było. No ale z aktualizacją się pojawia, więc no tu jest wszystko w porządku. A jakie funkcje ma ten wizjer? Omawianie funkcji zacznijmy od samego wyświetlacza. Po wybudzeniu ekranu będziemy mieli od spodu informację na temat tego, czy został wykryty ruch. Jeżeli tak, możemy to od razu podejrzeć i zobaczyć, kto tam kręcił się przed drzwiami. Obok mamy możliwość podejrzenia całej galerii, wywołania nagrania, a także przejścia do ustawień. Tam już znajdziemy sporo ciekawostek i przechodząc po kolei jest zakładka monitoring, gdzie możemy wybrać tryb pracy, a tam do wyboru mamy albo dłuższą żywotność baterii, albo większą czułość, albo możemy też dostosować całość pod siebie. Jest tutaj także detekcja inteligentna, gdzie możemy włączyć lub wyłączyć detekcję czujnika ruchu. Możemy także zwiększyć czułość, a także uruchomić detekcję zaawansowaną, która obejmuje alarm bezcelowego przebywania. Oznacza to, że jeżeli ktoś jest zbyt długo przed drzwiami i stoi przed nimi, to dostaniemy dodatkowe powiadomienie. Możemy także włączyć dźwięk alarmu, który będzie wydobywał się z urządzenia. Ja osobiście mam to wyłączone. Następna zakładka to wyświetlanie. Możemy tutaj uruchomić, żeby urządzenie wybudzało ekran, jeżeli ktoś tylko pojawi się przed drzwiami. Możemy także dostosować jasność wyświetlacza, czas podświetlania po wybudzeniu wyświetlacza. Do tego możemy wybrać, czy będzie włączony tryb nocny czy dzienny. Jest do dyspozycji tryb automatyczny lub wymuszenie na stałe trybu dziennego lub nocnego. W trybie nocnym mamy te diody na podczerwień, które jak najbardziej dobrze się sprawdzają, chociaż wtedy na pewno wszystko będzie czarno-białe. Możemy nieco też podkręcić jakość nagrań poprzez wbudowane algorytmy. Z kolei w kolejnej zakładce możemy dopasować dźwięk dzwonka, których też jest tutaj kilka. Możemy także wyłączyć całkowicie sobie dzwonek, więc wtedy jak ktoś wciśnie klawisz, od wewnątrz urządzenie nie będzie dzwoniło, tylko otrzymamy powiadomienie na smartfona. Możemy także włączyć lub wyłączyć podświetlenie klawisza dzwonka. Podświetla on się tylko wtedy, gdy zostanie wykryty ruch. Idąc dalej mamy ustawienia naszej sieci, możemy tutaj zmienić sobie połączenie, jeżeli na przykład zmienimy router. Następnie zmienimy datę i godzinę, sprawdzimy poziom naładowania baterii, do tego przejdziemy do magazynu z informacją, jak bardzo zajęta jest pamięć w naszym urządzeniu, a na końcu znajdziemy informację o oprogramowaniu, zmienimy tam także język, czy sprawdzimy, czy są dostępne aktualizacje.
Trochę dodatkowych opcji mamy jeszcze w aplikacji na smartfona. No tak, od razu wchodząc w urządzenie możemy podejrzeć całą historię nagrań, które zostały przechwycone przez urządzenie. Od góry możemy wywołać podgląd na żywo, gdzie możemy zatrzymywać takie nagrania, włączać lub wyłączać dźwięki, a także uruchomić mikrofon, żeby osoba przed drzwiami usłyszała, co do niej mówimy. Możemy także zarejestrować zdjęcie lub nagranie tego, co dzieje się przed drzwiami. Poza tym mamy oś czasu z nagraniami z konkretnego dnia. Tych miejsc, z których możemy otworzyć nagranie, jest naprawdę sporo, no bo jest to od razu przy wejściu w urządzenie, przy podglądzie, ale też jest do tego osobna podkategoria. A obok niej jest jeszcze informacja o baterii. Tutaj znowu możemy dostosować sobie tryb pracy w zależności od tego, czy bardziej nam zależy na długim czasie pracy, czy większej skuteczności wykrywania. Dodatkowe opcje mamy jeszcze w prawym górnym rogu, gdzie znajdziemy informacje o sprzęcie, możliwość zarządzania detekcją, uruchamiając chociażby tryb podczerwieni. Tak samo z poziomu aplikacji możemy włączyć detekcję bezcelowego przebywania. Kolejna zakładka to powiadomienia o wiadomości. I tutaj jest kilka ciekawych opcji, ponieważ możemy uruchomić powiadomienia na smartfona, jeżeli ktoś pojawi się w obrębie urządzenia. Dostosować możemy, jak często będą otrzymywane takie powiadomienia, gdzie interwał mamy od minuty do 30 minut. Możemy także ustawić harmonogram, w jakich dniach i godzinach takie powiadomienia będziemy otrzymywać. Poza tym możemy otrzymywać wiadomości o tym, że ktoś zadzwonił do naszych drzwi i wtedy jest to w postaci takiego powiadomienia jakby z komunikatora, gdzie możemy od razu odebrać rozmowę i widzieć, co się dzieje przed kamerką. My też możemy mówić do osoby przed drzwiami, więc komunikacja dwustronna jak najbardziej będzie tu działała. Ostatnie powiadomienie to możliwość uruchomienia wiadomości, gdy urządzenie przejdzie do trybu offline. W następnej zakładce mamy ustawienia audio, gdzie możemy włączyć lub wyłączyć powiadomienia dźwiękowe. Mamy do dyspozycji znowu dzwonki, a także możliwość nagrywania lub też nie nagrywania głosu podczas wykrycia ruchu. Ciekawostką jest możliwość zmiany głosu w domofonie. Oznacza to, że jeżeli będziemy rozmawiać z kimś przed obiektywem, to możemy sobie trochę zmodulować ten głos, stosując albo efekt wujka, czyli po prostu takie postarzanie głosu, albo efekt klauna, gdzie ten głos będzie bardziej piskliwy. W ustawieniach obrazu mamy to samo co na urządzeniu, czyli możliwość wymuszenia trybu dziennego lub nocnego lub tryb automatyczny. Do tego mamy dodatkowe korekcje, żeby uatrakcyjnić nasze nagrania. W ustawieniach oświetlenia możemy włączyć lub wyłączyć podświetlenie dzwonka. Niżej jest lista nagrań, a tak właściwie tylko podejrzenie, jak bardzo zajęta jest pamięć. Na ostatnie opcje to możliwość ustawienia prywatności, czyli na przykład szyfrowanie wideo. Są też ustawienia sieciowe, możliwość aktualizacji, udostępnienie sprzętu, czy też informacje o chmurze. Możemy bowiem nagrywać wszystkie zdarzenia, które dzieją się przed drzwiami, nie tylko na kartę pamięci, ale także do chmury. Osobiście nie mam tego włączonego, no bo jednak jest to płatna opcja, działa to w modelu subskrypcyjnym, czyli płacimy co miesiąc za chmurę, a mi osobiście jednak nagrania na karcie w zupełności wystarczą. Darmowa subskrypcja za to jest dostępna na moim kanale YouTube. Jeżeli go zasubskrybujecie, to będziecie mieli dostęp do nowych filmów praktycznie każdego tygodnia.
No dobrze, a jak ten sprzęt w ogóle sprawdza się w praktyce? No przyznaję, że naprawdę nieźle. No bo czujnik ruchu działa sprawnie i faktycznie rozpoznaje za każdym razem, gdy ktoś przejdzie przed naszymi drzwiami. Nagrania są praktycznie zawsze zapisywane i możemy realnie podejrzeć, co się dzieje przed drzwiami. Za dnia te nagrania są jak najbardziej ok, wieczorem z włączonym światłem też jest nieźle, a nocą no praktycznie nie byłem w stanie tego sprawdzić. U mnie na klatce schodowej światło automatycznie się włączy po wykryciu ruchu, więc za każdym razem, gdy ktoś się ruszał i już kamerka to wykryła, no to światło też było zapalone. Patrząc na sucho tak bez ruchu możecie teraz zobaczyć, że w trybie dziennym jest praktycznie ciemno, a w trybie nocnym no faktycznie wszystko jest czarno-białe, ale widoczność jest naprawdę niezła. Ta kamerka nie nagrywa cały czas, tylko właśnie po wykryciu ruchu. Takie nagrania mają maksymalnie tam kilkadziesiąt sekund, więc no jeżeli ktoś długo rusza się przed drzwiami, to te nagrania też będą podzielone na fragmenty. Jedyne co to czasami zdarza się, że po wykryciu ruchu urządzenie jakby nie od razu rejestruje nagranie. W praktyce więc na powiadomieniu widać, że ktoś się poruszył przed drzwiami, ale nagrania z tego momentu no niestety tu nie ma. Nagrania rejestrowane są w rozdzielczości Full HD, do dyspozycji mamy 166 stopni, więc no kąt widzenia jest całkiem pokaźny. Ogólnie no ja jestem bardzo zadowolony. Do takiego podejrzenia, czy wszystko dobrze dzieje się przed naszymi drzwiami, jest to naprawdę spoko opcja, szczególnie że no ani razu nie zdarzyło się, żeby urządzenie było niedostępne i pod względem właśnie takiej stabilności wszystko działa perfekcyjnie.
Wspomniałem jeszcze o modelu ezviz dp2c. Czym on różni się od tego testowanego modelu?
No przede wszystkim model dp2c nie ma dotykowego wyświetlacza. Tam możemy tylko wybudzić podgląd i tak naprawdę no nic więcej nie zrobimy. Dodatkowo model DP2 bez dopisku C ma szerszy kąt widzenia, bo jest to 166 stopni, podczas gdy w dp2c jest 155 stopni. Rozdzielczość jest jednak ta sama, wyświetlacz dokładnie tej samej przekątnej, wygląd nawet jest bardzo podobny, bateria jest identyczna, sposób ładowania także. W dp2c jedynie możemy jeszcze umieścić nieco większe karty pamięci, ponieważ obsługiwane jest do 512 GB, a w modelu DP2 jest to maksymalnie 256 GB. Pod względem działania oba urządzenia sprawdzają się bardzo podobnie, nie zauważam tutaj większych różnic. Tak samo rejestrują nagrania, tak samo je przechowują na kartach pamięci, tak samo mniej więcej w tym samym momencie zaczynają nagrywanie, więc no pod tym względem trudno doszukiwać się jakichkolwiek różnic. Co ciekawe, te urządzenia nawet cenowo bardzo podobnie wypadają. Czasami pojawi się jakaś promocja na jeden czy drugi model, jednak bazowo ceny kształtują się bardzo podobnie.
No to chyba możemy podsumować. Co warto wiedzieć o ezviz DP2?
Ogólnie uważam, że to jest świetne urządzenie, jeżeli chcemy monitorować, co dzieje się przed drzwiami. Wykrywane są wszystkie ruchy, możemy w każdym momencie podejrzeć też ręcznie, co się dzieje przed drzwiami. Wszystkie nagrania są rejestrowane albo w chmurze, jeżeli zapłacimy, albo na karcie pamięci, a wszystkie nagrania są dość czytelne i jak najbardziej wystarczające do takiego właśnie podstawowego monitorowania. Mamy też dostęp z aplikacji, więc kontrola jest na bieżąco. Ten model ma też dotykowy wyświetlacz, który pozwoli skorzystać z większości funkcji bez sięgania po smartfona, co też pewnie część osób doceni. Stabilność działania oceniam bardzo pozytywnie, urządzenie do tej pory mnie nie zawiodło, czas pracy też jest niezły, więc ogólnie jestem zadowolony z tego zakupu. A co wy sądzicie o tym urządzeniu? Czy u was taki wizjer by się sprawdził? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam jeszcze raz do zostawienia subskrypcji na kanale, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Będzie mi miło, jeżeli zostawisz także łapkę w górę, która motywuje do dalszego działania. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!